Bardzo ważne słowo. I to słowo chciałbym, żebyście też zapamiętali. Zaciekawienie. Byliśmy sobą zaciekawieni. Byliśmy wciąż ciekawi, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje. W życiu drugiej osoby. Czym to życie jest? I dziś, kiedy pracuję z parami, widzę, że kiedy ginie w parze zaciekawienie, to ginie poczucie więzi. Bo ludzie nie mają takiego poczucia, że są dla siebie, że mogą się odkrywać, że mogą być dla siebie wciąż nowi, że to jest przygoda, że to jest coś wspaniałego. Ta relacja im powszednieje, więc ta więź słabnie. Zaciekawienie. Okej. I ostatnia rzecz. O właśnie, to jest to zaciekawienie. Czyli być blisko Boga. Muszę wam powiedzieć, że to jest zaskakujące, ale osobiście nie poznałem przez te kilka lat pracy z małżeństwami jako terapeuta, jako doradca małżeński, żadnego małżeństwa, ani jednego, które mocno trwałoby w Bogu i było w głębokim kryzysie, takim bardzo głębokim kryzysie, z którym sami sobie zupełnie nie mogą dać rady. Były momenty, kiedy jedno z nich trwało mocno w Bogu, a drugie w tym momencie nie. Tak. Tak? Zaraz przyjdę. Yy, I teraz myślę sobie tak, że yy, tych par nie było takich. Były takie pary, które trwały w tym momencie, yy, jedno z nich trwało mocno w Bogu. Albo oboje trwali mocno w Bogu, ale nie w tym momencie, kiedy byli w kryzysie. Wcześniej, na jakimś etapie ich relacji. Z czego się to bierze? Myślę, że z tej prostej przyczyny, że pary, które są wierzące, małżeństwa, które opierają swoją relację na Bogu. Słucham? Ja bardzo, ja bardzo proszę o brawa dla moich córek. Ja cię też kocham. O. Trzy kobiety w domu to wspaniała rzecz poza Dniem Kobiet. Okej, e, więc nie poznałem takich par. Myślę, że to się bierze stąd, że małżeństwa, które trwają mocno w Bogu, mają takie poczucie, którego nie mają pary, które nie trwają mocno w Bogu, że w tych najtrudniejszych momentach nie muszą liczyć tylko na siebie. Że w tych najtrudniejszych momentach jest ktoś, kto może ich poprowadzić. Kto może ich ponieść dalej, niż poniosą ich nogi. Kto może sprawić, że to, co w nich jest tak słabe, stanie się ich, ich, ich siłą, ich, ich mocą. I to jest zaskakujące, że kiedy pracuję z parami, ponieważ ja pracuję z ludźmi wierzącymi, niewierzącymi, czasem dochodzi do takiego momentu, kiedy para niewierząca jest moment przebaczenia. I to jest ten moment, w którym oni często pytają, coś się wydarzyło, to nie, nie myśmy to sprawili. Ja im czasami podsuwam odpowiedź, podpowiedź, pytania. A może to jest ktoś poza wami?
Ale to jest niesamowite, że te relacje są znacznie mocniejsze. Były prowadzone takie badania w Niemczech, kiedy badano pary, które się rozwodzą. I okazało się, że jedna na tysiąc czterysta ileś par, pary, które, gdzie, które oboje uczestniczą w relacji z Bogiem i uczestniczą w życiu Kościoła, jedna na mniej więcej tysiąc czterysta par się rozpada. To jest bardzo mały odsetek, to jest zero przecinek zero coś tam dalej. Tak mały procent par, które trwają mocno w Bogu i, i się rozchodzą. Ja takiej pary nie spotkałem, może kiedyś spotkam taką parę, jedną z tych tysiąca czterystu. Ale generalnie widzę, że ta relacja jest zupełnie inna, jest mocniejsza. Kiedyś przeczytałem taką bardzo ciekawą opowieść, mianowicie, e, która też pokazuje, myślę, sens chodzenia z Bogiem i trwania w relacji z Bogiem i rozwijania tej relacji z Bogiem razem jako para, ale też mojej indywidualnej relacji z Bogiem. Otóż wyobraźcie sobie mężczyznę, który umiera, Bóg zabiera go do nieba i mówi mu tak: słuchaj, hmm, chciałbym ci coś pięknego pokazać. On mówi: jasne, Panie Boże, prowadź. Zbierze tego człowieka i pokazuje mu taki obraz. To jest brzeg morza. I na tym, na, na tym piasku odbite są stopy, ślady stóp. I są momenty, gdzie widać odbite cztery stopy, czyli dwie idące osoby, i są momenty, kiedy widać tylko dwie odbite stopy jednej osoby. I kiedy ten mężczyzna tak przygląda się tym śladom stóp, zauważa, że te momenty, kiedy są tylko dwie stopy odbite, to jest ten moment, kiedy było mu najtrudniej w życiu. Kiedy doświadczał najtrudniejszych momentów, zdarzeń, zranień, odrzucenia, wtedy, kiedy czuł się zupełnie sam, kiedy stawiał pytanie, czy Ty, Boże, w ogóle jesteś, to były te momenty. I z takim pewnym żalem mówi: Panie Boże, wiesz, ale chciałem Cię coś zapytać, mogę? No jasne, strzelaj. Wiesz, bo zastanawiam się, dlaczego, dlaczego w tych momentach, kiedy było mi najtrudniej, Ciebie koło mnie nie było. Bo Bóg mu wyjaśnił, że te ślady stóp to jest On, Jezus, który kroczy koło Niego. Dlaczego, dlaczego, dlaczego Cię, Jezu, wtedy koło mnie nie było? Właśnie wtedy, kiedy najbardziej Cię potrzebowałem. Wtedy Bóg szeroko się uśmiecha i mówi: wiesz co, te ślady stóp, które widzisz, to nie są Twoje ślady. To są ślady Jezusa, który Cię niósł na ramionach swoich. Dlatego tam nie ma Twoich stóp. To są Jego ślady, nie Twoje. Mnie się szalenie ta opowieść podoba. Myślę, że pokazuje niesamowitą relację, którą człowiek może mieć z Bogiem. Ale też pokazuje, że siła relacji jest w Bogu, który czasem pozwala iść razem, pokonywać te próby, owo próbowanie się przed ślubem. Może się dokonywać z Nim. Wtedy te próby możemy przejść. Chcę was zachęcić do tego, żebyście stawali w prawdzie. Żebyście po tym spotkaniu, po każdym spotkaniu tej konf- tych konferencjach, które dzisiaj usłyszycie, żebyście stanęli w prawdzie. I postawili sobie pytanie, jaka jest moja relacja z moim ukochanym, moją ukochaną? Czy ja wychowuję swoje serce do relacji, czy też nie? Czy coś w tym kierunku robię? Czy mam jakiś swój kodeks, jakiś swój cel? Czy dbam o słowa, dbam o atmosferę rozmowy i tak dalej, i tak dalej. Stawajcie w prawdzie.
A propos stawania w prawdzie, na sam koniec przytoczę wam taki list, który kiedyś przeczytałem. Jest to list czarnoskórego człowieka do białego człowieka. Brzmi on mniej więcej tak. Drogi biały kolego, kiedy się rodzisz, jesteś różowy. Kiedy jest ci niedobrze, jesteś zielony. Kiedy spali cię słońce, jesteś czerwony. Kiedy jesteś wystraszony, jesteś szary. Kiedy jesteś w pełni zdrowa, zdrowia, jesteś biały. Kiedy umierasz, robisz się siny, fioletowy. Natomiast ja, mój drogi biały kolego, kiedy się rodzę, jestem czarny. Kiedy jest mi niedobrze, jestem czarny. Kiedy się czegoś boję, jestem czarny. Kiedy jestem w zdrowiu, też jestem czarny. Nawet kiedy umieram, to jestem czarny. I ty masz czelność nazywać mnie kolorowym. Tym chciałem zakończyć. Dziękuję wam bardzo. Jedno jeszcze tylko taka informacja. Tutaj na tym stoliku, który jest, ponieważ teraz będzie krótka przerwa, na pewno tutaj będzie to zapowiedziane. Tam na stoliku znajdziecie trzy rzeczy. Po pierwsze znajdziecie... Tak, stańcie w prawdzie. Po pierwsze znajdziecie coś, co jest zatytułowane List od Boga. Są dwa listy, dwa kolory listów. Jeden jest niebieski, który jest skierowany do, do mężczyzn, i drugi brązowy, który jest skierowany do kobiet. Jest to list, który, e, są to sparafrazowane fragmenty z Pisma Świętego, ułożone w formie listu, który Bóg kieruje do ciebie jako do kobiety lub do ciebie jako mężczyzny. Chciałem was, żeby, was zachęcić do tego, żebyście sobie te listy wzięli. Możecie sobie je wziąć bezpłatnie, w związku z czym możecie je wziąć dla siebie, dla swoich e, przyjaciół, dla swoich rodziców może. E, list dla kobiet, list do kobiet, list do mężczyzn od Boga i książka. E, Ostatnia, najnowsza książka pod tytułem Razem przez życie. To jest książka, w której znajdziecie bardzo wiele informacji na temat budowania relacji poprzez komunikację. Znajdziecie wiele przykładów też z mojej pracy, z pewnego towarzyszenia, doświadczenia towarzyszenia małżonkom, więc zachęcam Was do, do przeglądnięcia tej książki yy, i do jej zakupu. Myślę, że to jest też taka inwestycja właśnie w swoje kształtowanie siebie, w kształtowanie siebie i swojej, yy, i swojej relacji. Do tego Was zapraszam yy, i dziękuję Wam bardzo. Może jakieś, może jakieś pytania macie? Nie ma pytań? W porządku. Okej. Okay. Mnie, nie wiem, czy złapiecie tutaj na przerwie, bo nie wiem, czy będziemy już wracali do domu. Nie. Żona pokazuje mi, że nie, w związku z tym tak złapiecie. Jakbyście potrzebowali coś dopytać, tak indywidualnie, osobiście, to gdzieś tam się będę kręcił wokół ciastek i herbat.